To tak, właśnie, już, już nie ma żadnej kondygnacji. Ostatnia kondygnacja mieszkalna to jest piątka.
Centrum Seniora Angel Care jest w trakcie realizacji, niemniej gotowy jest już jeden apartament pokazowy. Co się w nim znajduje? Wysokiej klasy instalacja przywoławcza. Dzięki niej mieszkaniec w każdej chwili może wezwać personel Centrum Seniora, który dyżuruje na każdym piętrze. Pełne wyposażenie dostosowane do potrzeb osób starszych. Mieszkanie pozbawione progów, wygodne szerokie drzwi, gniazdo z internetem oraz dostęp do Wi-Fi.
Sumaryczna powierzchnia całkowita to jest około siedem i pół tysiąca metrów kwadratowych. E, Obiekt podzielony został na trzy funkcje. Każda z nich jest odpowiednio na poszczególnych piętrach. E, Jeżeli mówimy o apartamentach, to jest najwyższe piętro, piętro czwarte, piętro piąte. Mamy czterdzieści osiem apartamentów chronionych, udostępnionych.
Apartament chroniony to dopiero początek. W utrzymaniu aktywności pomogą dobrze zorganizowane przestrzenie wspólne, do których będą mieli dostęp mieszkańcy. Pokoje spotkań na każdym piętrze, biblioteka, sala fitness, pracownie działań twórczych czy zielony ogród na dziedzińcu. Organizowane będą tematyczne wieczory filmowe bądź muzyczne.
Angel Care basically is uh, our third uh, investment in uh, Wrocław.
Angel Care jest naszą trzecią inwestycją we Wrocławiu.
Uh, as you know that we built O V O here, uh, the Granary Hotel, and this will be the third investment.
Wybudowaliśmy tutaj również O V O oraz The Granary Hotel.
Also, we did some residential projects in the past.
Realizowaliśmy tutaj też projekty mieszkalne. To jest nasze miasto rodzinne, kochamy je.
Uh, this is our hometown, and we love the city.
Administracja jest wspaniała.
The administration is wonderful, and we believe that uh, it's a great place to start as a pilot plant.
Wierzymy, że jest to dobre miejsce, aby zacząć. Potem będziemy rozrastać się na inne miasta w Polsce.
And from here, we're gonna grow to every other cities in Poland.
Model aktywnego życia na emeryturze został zaczerpnięty z krajów zachodnich. Tam nowoczesne domy seniora zawierają wszelkie udogodnienia i usługi, a przede wszystkim opiekę medyczną i bezpieczeństwo. Jednak taki apartament nie jest na sprzedaż. Należy go traktować jak jeden z elementów pakietu wysokiej jakości usług. Mieszkanie się wynajmuje i traktuje jak własny dom. Natomiast sam budynek przy ulicy Dyrekcyjnej, w którym będą się one znajdować, ma swoją długą historię.
Budynek został wykonany, pierwsza jego część, w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku jako szpital chirurgiczny, szpital laryngologiczny. Następnie w latach trzydziestych dwudziestego wieku została wykonana dobudowa w stronę ulicy Borowskiej jako rozbudowa, ponieważ poprzedni tutaj szpital, poprzednia część była zbyt mała. Również po drugiej wojnie światowej odbudowano część obiektu, która była zniszczona. Dodano wtedy część sali audytoryjnej i u-, ulepszono budynek, dostosowując go do potrzeb komunikacji pionowej, czyli dodano po prostu windy w tej części starszej.
Seniorzy są coraz bardziej świadomi swoich potrzeb i chcą je realizować. Chcą spotykać się z rówieśnikami na wspólne spacery, organizować wycieczki, grać w karty lub zwyczajnie porozmawiać. Nie zawsze jest to takie proste. Utrzymanie domu lub mieszkania sporo kosztuje, także sporo czasu i energii. Całodobowa opieka, pomoc przy zakupach czy drobnych naprawach to ogromne atuty, dzięki którym seniorzy przychylnie patrzą na komfortowe apartamenty. Koszt takiej inwestycji to od czterech i pół tysiąca złotych do około sześciu tysięcy.